Punktualnie 9:30 to jest moment, w którym łączymy się z naszą gością, Krystyną Kurczab-Redlich, dziennikarką, autorką książek, biografką Władimira Putina, można powiedzieć, oraz byłą korespondentką w Rosji. Dzień dobry.
Dzień dobry pani, dzień dobry państwu.
Dzień dobry pani. Bardzo się cieszę, że się słyszymy. Możemy zdradzić światu tę tajemnicę, że nie paniujemy sobie już od dość dawna.
<laughs> Okej, dobra.
<laughs> Bardzo się cieszę i dziękuję za przyjęcie naszego zaproszenia, bo brakuje mi tej perspektywy,
<laughs>
którą ty masz na to, co się w tej chwili dzieje. Od jakiegoś tygodnia mniej więcej jesteśmy wszyscy nagle wstrząśnięci i bardzo zmieszani, zupełnie nie jak koktajle Jamesa Bonda, bo nagle stała się rzecz bardzo dziwna. Prezydent Stanów Zjednoczonych zadzwonił do prezydenta Federacji Rosyjskiej, ucięli sobie pogawędkę, po której nagle lawinowo ruszyły zmiany. Co się właściwie stało? Czym był dla Rosji ten fakt, że Donald Trump zadzwonił do Władimira Putina?
Ja chciałam, czym był? Był wyciągnięciem Władimira Putina z otchłani zapomnienia, w którą słusznie wszyscy go, cała Europa go wpychała, <clears throat> bo tylko na to zasługuje. I nagle oto szef świata, władca świata, prezydent największego państwa dzwoni do niego i traktuje go jak równego sobie. I to już był pierwszy sygnał naszej przegranej. A potem wszystko dalej potoczyło się według scenariusza, który można było przewidzieć, trochę można było przewidzieć już patrząc na miejsce, w którym się panowie spotkali, czyli w Arabii Saudyjskiej. Chciałam zwrócić uwagę na panów, którzy tam się zebrali.
Mhm.
Wszyscy trzej mają krew na rękach. O Putinie nie ma co mówić, bo to jest ogólnie wiadome. Ale nie zapominajmy, że na skutek inicjowania przez Trumpa tego strasznego marszu na Kapitol zginęło 5 osób, czyli mamy 5 trupów, niemal 200 osób rannych i on jest za to odpowiedzialny. A to, że sądy amerykańskie go na razie zwolniły, to jest już inna sprawa. Ale popatrzmy na księcia Salmana, który w 2008 roku morduje dziennikarza Khashoggiego w Turcji, dziennikarza, który był wielkim krytykiem <clears throat> jego rządów. Cały świat o tym wie, że to morderstwo nastąpiło na skutek polecenia księcia, ale ówcześnie miłościwie panujący Stanom Zjednoczonym i Arabii Saudyjskiej, <clears throat> jak widać również Trump klepie go po plecach i mówi, no nic się nie stało. No jasne, dlatego że książę Salman jest bliskim przyjacielem jego zięcia, Kushnera, który tylko w ostatnim czasie zarobił 2 miliardy <clears throat> dzięki handlowi z Arabią Saudyjską. I w takim oto miejscu i z takimi oto dżentelmenami toczą się rozmowy na temat pokoju. I to już budziło wielki niepokój, co z tego może wyjść. A co wyszło, to wiemy.
No wiesz co, na razie jeszcze nie wiemy, co wyjdzie dalej, no bo jesteśmy w sytuacji, w której mamy z jednej strony właśnie ten stół w Arabii Saudyjskiej, gdzie po jednej stronie siedzą wysłannicy Trumpa, panowie Rubio, Witkoff i Waltz, a po drugiej stronie siedzą wysłannicy Putina, czyli panowie Uszakow i minister spraw zagranicznych Federacji Rosyjskiej Siergiej Ławrow.
Ławrow. Ławrow.
I wiesz, dla mnie samo zobaczenie tego stołu i zobaczenie Siergieja Ławrowa goszczonego przy stole i prowadzącego jakieś bardzo dziwne negocjacje nad głowami nie tylko Europy, ale przede wszystkim Ukrainy, której to dotyczyło, no to było coś, to był jakiś obraz, który mimo że widziałam, to trudno mi było w niego uwierzyć. Tymczasem generał Kellogg, wysłannik specjalny Trumpa do spraw Ukrainy, pojechał wczoraj do Kijowa. Dzisiaj w nocy potężne ataki na Kijów miały miejsce. Jak można sobie poradzić z perspektywy, nie wiem, właśnie takiego generała Kellogga z takim dysonansem, że tutaj opowiadamy o tym, że to Ukraina atakuje, a z drugiej strony, no przecież on widział, co się działo dzisiaj w nocy w Kijowie.
No tak, no ale według obecnej retoryki waszyngtońskiej to jest to wina Ukraińców. To Ukraińcy w tej chwili dostają lanie za to, że dopuścili do wojny. No przecież powiedział wczoraj wyraźnie prezydent Trump, że jak można było dopuścić do zrujnowania tak pięknego kraju, do tych pięknych kopuł. Jak można było dopuścić do tego, żeby miasta były w gruzach? Przecież po pierwsze, gdybym ja był przy władzy, to do tego by nie doszło, a po drugie, to winni są ci, którzy do tego dopuścili, a dopuścili Ukraińcy, bo nie chcieli się zgodzić na warunki Moskwy. Krótko i rozłuwato. Więc dzieje się, twoje pytania są z obecnie ogólnie nas pojętego przekonania, że to się nie dzieje, że to jest wykluczone, że to po prostu jest tak nieprawdopodobne, z czym się spotykamy, że to nie może się zdarzyć, to się może zdarzyć.
No to się dzieje po prostu.
I generał Kellogg, to się dzieje i dzieje się coraz gorzej, jeżeli Ławrow na jakieś ze strony Trumpa czy kogoś z jego otoczenia na wzmianki, że jednak lecą bomby na domy mieszkalne w Ukrainie, Ławrow mówi, ale skąd, to są tylko cele wojskowe. I jest to podane jako prawda, to ja mam absolutnie, przepraszam, odjazd 20 parę lat do tyłu, to jest wojna w Czeczenii, to jest dokładnie to samo, jak Putin ciągle mówi, że my bombardujemy tylko miejsca bojowników, gdzie tam z zebrań bojowników i tak dalej. Więc jak Zachód <clears throat> głaskał Putina przez 20 parę lat, tak teraz musi zbierać to, co posiał, dlatego że siłą Putina do 2022 roku była słabość Zachodu. Już <laughs> ciągle przypominam o tym, jak premier Blair, premier Wielkiej Brytanii, mknął do Putina w 2000 roku jeszcze przed jego wyborami, żeby z przeproszeniem złożyć mu pokłon i pokazać światu, że jest właśnie taki Putin, na którego my stawiamy. 2002 rok zaprasza go z wielką wizytą do <clears throat> Wielkiej Brytanii po to, żeby podpisać bardzo korzystne dla obu stron umowy. W 2003 roku królowa angielska wozi Putina, którego zaprosiła pierwszego z czasu carów, gospodarza Kremla, obwozi go po Londynie, czego byłam świadkiem. I dalej mamy 2008 rok, jest wojna w atak Kremla, atak Moskwy na Gruzję i w 2009 roku, więc jeszcze wszystkie te ślady są świeże, prezydent Obama co robi? Reset robi. Reset robi z Rosją. Dlaczego? Dlatego to wszystko się dzieje, że świat poza Bugiem właściwie nie obchodzi, a mało tego, poza Odrą nie jest istotny dla Zachodu, nie był istotny dla Zachodu przez cały ten czas. Byliśmy peryferiami. A Unia Europejska, chwała Bogu, że jest, ale była zbyt mało wymagająca w stosunku do siebie i zbyt mało wymagająca w stosunku do, wymagająca szacunku w stosunku do innych. Ale teraz jest jedna zasadnicza sprawa.
No właśnie, czy to jest tak, że
Nie ubolewajmy.
Czy to jest tak, że ta Unia Europejska po tym wszystkim, co się teraz wydarzyło w ciągu ostatniego tygodnia, rzeczywiście może zmienić jakoś to podejście, może się obudzić?
No, ona się już obudziła, to jest jasne.
Mhm.
I mamy znakomitą, że tak powiem, ministrę spraw zagranicznych Unii, czyli Kaję Kallas, która jest osobą bardzo zdecydowaną. I mamy ministra Sikorskiego, który ma tam ogromny posłuch, no nie tylko zresztą tam. I w tej chwili nie ubolewajmy nad tym, że Unii nie ma przy tym stole. Unia przy tym stole siąść nie może, bo jest to stół wojny. Przecież jeżeli Trump mówi coś takiego, że on właściwie powinien pobierać dodatkową pensję jako rzecznik Kremla w tej chwili, dlatego że mówi dokładnie to, co wyszkolony w KGB werbujący Putin mu przekazał, że powinny się odbyć w Ukrainie wybory. Nie mogą się odbyć w Ukrainie wybory, dlatego że w stanie wojny nie przeprowadza się wyborów. Tego zabrania ukraińska konstytucja, a tego chce właśnie Putin, żeby nastąpiły wybory i na skutek których być może uda mu się posadzić w Kijowie następcę Janukowicza. No i wtedy miałby już wszystko, wtedy już mógłby rzeczywiście powoli wycofywać się z wojny.
Mhm.
Ale samo wycofywanie się z wojny jest nie na rękę Putinowi, dlatego że cała jego gospodarka, cała jego polityka jest nastawiona na wojnę, że no, nastąpiła ogromna destrukcja społeczeństwa rosyjskiego, ale o tym w tej chwili to byłby za duży temat, ale jemu byłoby bardzo niewygodnie wycofać się w tej chwili z wojny. Wojna jest mu potrzebna i potrzebny mu jest taki mędrzec niesłychany o IQ nie wiem na jakim poziomie, jakiego mamy właśnie w Waszyngtonie, żeby powtarzał te jego żądania.
Mhm.
Wybory, na przykład powrót Rosji do G8, z której została wyrzucona, kiedy państwa europejskie jednak stwierdziły w 2014 roku chyba, że z tym panem to my jednak w tej chwili nie będziemy. I to wszystko ma się odwrócić, dlatego że Putin przy pomocy Trumpa tak chcą.
No właśnie i ten nowy ład, który ma na świecie zapanować, jest ładem, w którym takie małe byty polityczne, jak na przykład państwa poszczególne członkowskie Unii Europejskiej, to naprawdę nie mają ani głosu, ani specjalnego znaczenia, bo tutaj ta rozmowa dotyczy podmiotów absolutnie ogromnych i to jest rzeczywiście coś, z czego powinniśmy sobie też jako Europejczycy zdawać sprawę.
Droga Kasiu, ile milionów ludzi zamieszkuje Unię Europejską?
500.
No, to jest jednak <laughs> więcej niż w rosyjskiej.
No tak, ale właśnie mówię o Unii Europejskiej, a nie wiesz o poszczególnych państwach członkowskich, dlatego teraz ta jedność Europy jest absolutnie fundamentalna dla naszego bezpieczeństwa.
No. No to brużdżą nam na razie, brużdżą dwa państwa, to jest wiadome, to są Węgry i Słowacja. I no, są tam państwa wahające się oczywiście. No i bardzo trudne są w tej chwili zadania dla Unii Europejskiej, ale jednak większość śmiertelnie powinna być przestraszona tym, co się dzieje, bo jednak nawet Holandia, która niestety ma znowu rząd prawicowy, czy inne państwa są bliżej Rosji i bliżej Ukrainy i nie mogą powiedzieć, tak jak sobie to powiedział pan Donald Trump, że między nami jest ten wspaniały, słodki ocean.
Na szczęście, tak napisał, tak.
Nie ma i to jest już, no tak napisała, a to jest sprawa bezpieczeństwa już tych państw. To nie jest zabawa w klocki, dlatego że sprawa, o której w ogóle ja zawsze traktowałam ją jako taki polityczny humbug, że Rosja nam zagraża, że Rosja rzeczywiście chce militarnie przywrócić sobie państwa bałtyckie, republiki bałtyckie, które jej uciekły po rozpadzie Związku Radzieckiego i że rzeczywiście będzie mogła, bo że będzie chciała, to pisałam już o tym w 2002 roku, że Putin odkręci ten film, tak mi mówiono w FSB, że wy się nie cieszcie, bo będziecie znowu nasi.
Mhm.
Ale traktowałam to jako autoreklamę. A w tej chwili to zaczyna być jednak naszą bardzo niebezpieczną perspektywą, jeżeli Unia Europejska nie będzie jakimś wielkim, skonsolidowanym ciałem, które nas będzie broniło. W tej chwili
Które będzie w stanie mieć własne możliwości też właśnie działać jak sojusz obronny. Musimy tu postawić kropkę, ale bardzo wierzę i mam ogromną nadzieję, że do tej rozmowy jeszcze wrócimy. Dziękuję Ci bardzo za Twoje analizy i za to, co nam powiedziałaś. I mimo wszystko życzę dobrego i w miarę spokojnego dnia. Krystyna Kurczab-Redlich była z nami.
tak. Wszystkim nam życzmy dużo środków uspokajających. <laughs> No to pozdrawiam.